Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z C S A na kanale. I słuchajcie, jak pamiętacie, ostatnio wylosowałem, wylosowałem z openingu, wyleciało mi M P dziewięć. Chciałbym ją dzisiaj przetestować, jak będzie się nią grało. Właściwie po stronie C T, bo po stronie Terror jest Mac dziesięć, nie ma właśnie M P dziewięć, więc zobaczymy, jak będzie się grało M P dziewięć. Ale czy to tam runda pistoletowa? Hello.
Hi.
Where are you from?
Germany.
Okay. Short. Ta runda pistoletowa coś mi nie za bardzo teraz pykła. <clears throat> Ale za to mam nadzieję, że mój teammate pomoże mi. Owczy leszcz. Maybe terror spawn, maybe. Nie wiem, czy dobrze robi, że żeby mógłbym w sumie sprawdzić. Czemu nie? Może jednak ma awka. W sumie on ma tylko odznakę lojalności, czterdziesty stopień. Ciekawe, czy to też jakiś trolek, czy co? A? To teraz dopiero strzelił. Także mamy pierwszą rundę. Jak myślicie, czy ta M P dziewięć przyniesie mi szczęście? Pierwsze kilku zrobione na rozgrzewce już. Teraz pora w oficjalnym meczu skrzydłowym. Poza rozgrzewkami. <laughs> Dobra, super.
Behind.
Okej, okej, okej. Dobra, teraz już przeplantuję.
I uwaga teraz. Gdzieś się zablokowałem. O to chodziło. Jak nie idzie tak, to trzeba tak. Okej. It's no short. Mm-hmm. Chyba nikogo nie będzie tutaj, mam nadzieję. Hmm. Tyle jest dobre. osiemdziesiąt dziewięć w trzech. Już tak blisko było. W sumie to jest też taki mój challenge po stronie C T, bo tylko gram M P dziewięć, a po stronie C T znaczy już będę grał Cieminem. Chcę tylko przetestować, jak będzie mi się grało przy tym nowym skinie. Czy da mi to szczęście jakiekolwiek. Co to miało być, no? Nie wiem czemu, ale w ogóle nie było słychać odbicia Mołotowa. Albo Valve coś spieprzył, albo... Ja nie wiem. O matko święta. It's okay. Dobra, trzeba będzie na blisko wyczekać kogoś. Dawaj mi. Właśnie tak. Teraz nie wiem, czy... Nie wiem, gdzie go nawet słyszałem, czy na dole, czy na górze, to jest po prostu właśnie to. Ech. Mój szybko ginie.
Hmm. Dopiero minutę przed końcem rundy tamten wychodzi z shorta. Fajnie. Po prostu mają taktyki genialne. Był jeszcze z paką, fajnie. Było blisko. Na szczęście się udało w końcu. Na razie mi lepiej idzie tą M P dziewięć niż mojemu teammate'owi z samej M-ki i z tego flasha całego. <laughs> Skąd ja dostaję? Nie wiem skąd. Wejdziemy. Na górze jest. Tak jest. O to chodziło. cztery trzy dla nas. Tędy jeszcze nie szedłem w meczu i on też nie jeszcze chyba. Pierwszy raz chyba szedł tamtędy co ja. A nie byłem przygotowany na to, że w ogóle mi wyjdzie. Ajajaj, ale szkoda. Mogłem iść górą. Chociaż też nie wiem, czy wtedy na szorcie by nie był drugi. Od tyłu. Niestety po cztery. Mogliśmy wyjść na prowadzenie. Także już się skończył challenge z M P dziewięć, gramy już normalnie. Muszę przelaszować, bo normalnie nie wiem. Najbezpieczniej będzie z tego miejsca plantować.
No i mało S P K. pięć cztery dla nas, dziękuję bardzo. Proszę, jak ładnie mój mi pomaga. Short. Very good, nice. O to chodzi. Zostanie wstrzymane przed następną rundą kupowania. Chyba wzięli sobie przerwę taktyczną. Dobra, siedem cztery. I czy będzie ta przerwa? Wychodzi na to, że tak. Niestety tak. Przerwa dla antyterrorystów. Oby ta przerwa to nie było jakieś oprogramowanie nieuczciwe. <laughs> W postaci cheatów. Teraz nie będę wiedział, gdzie patrzeć. Come on, come on. Żeby było śmieszne, to nie wiedziałem, że skąd, z której strony. No, skoro ma kałacha, to ma. Aj, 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 aj. <gasps> Sorry, man. He have A W P. Come on, go short. Okay, okay. Nie. Why? <laughs> It's only one round. Now last. Ja się nawet nie wiem, jak info dawać o tej porze. Jest pierwsza w nocy.
No tego to ja nie rozumiem kompletnie. Niektórzy sobie wychodzą z tego spawnu pięć miliardów godzin po rozpoczęciu rundy. Ja tego nie rozumiem. Jak tak idzie? Niech mi ktoś to wyjaśni. Hm. I mam problem. Wielki problem. Dobra, tutaj komendy, musimy się włączać. No czemu tak to musi być sześćdziesiąt jeden w dwóch? No poważnie. Jaka ta gra jest czasami pieprznięta, naprawdę. Powiedziałem mu, żeby nie ginął w tej rundzie. <laughs> Ciekawe, czy mnie się posłucha. A ja się zemszczę. Zemsta jest słodka. Ciekawe, gdzie jest ten drugi.
On side.
Przecież... Nie, nie, nie rozumiem, jak mogliśmy przegrać cztery rundy pod rząd, przez to jest chore. Dobra, zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje. To jest po prostu paranoja. Nie gram więcej na Shordeście. Nara, cześć.